Dzień dobry, mamy czwartek 26 marca. Witam Państwa ze studia przy ulicy Floriańskiej. W tym wydaniu Hala Gliwice przechodzi pod skrzydła Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji. Sprawdzimy, czy miasto jest już gotowe na święta Wielkiej Nocy i zwrócimy się z apelem do rodziców. Szczegóły za chwilę w serwisie. Agnieszka Baron, zapraszam. Już jutro punktualnie o 8 startuje nabór do przedszkoli na rok 2015-2016. Rekrutacja skierowana jest do dzieci zamieszkałych w Gliwicach w wieku od 3 do 5 lat, ale także tych urodzonych do końca lutego 2013 roku. Rodzice dzieci zamieszkałych poza granicami Gliwic także mogą ubiegać się o miejsce w przedszkolu za sprawą postępowania uzupełniającego. Będzie ono prowadzone po zakończeniu pierwszej tury rekrutacji. Upatrzone przedszkole musi dysponować wówczas jeszcze wolnymi miejscami. Wniosek o przyjęcie dziecka można złożyć na dwa sposoby: za pośrednictwem internetu, a także tradycyjnie za pomocą odręcznego wypełnienia formularza i złożeniu go w przedszkolu. Rodzice mogą składać formularze maksymalnie do 6 przedszkoli. Placówka umieszczona na pierwszej pozycji automatycznie staje się przedszkolem pierwszego wyboru. Wnioski składać można do 15 kwietnia. Listy przyjętych poznamy natomiast 13 maja. Wielkanoc coraz bliżej, Gliwice zaczynają powoli zanurzać się w świąteczno-wiosennym klimacie. Widać to na ulicach. Na Dworcowej wyrosły już nawet pisanki. W mieście pojawiły się także inne ozdoby.
To drugi raz, kiedy pisanki przypominają o tym, że święta tuż, tuż. Trzy pisanki przy ulicy Dworcowej na wysokości kościoła Świętej Barbary.
Ale pisanki to nie jedyny wiosenny akcent w Gliwicach. Pojawiły się też tulipany. Te były zasadzone już jesienią.
Tak, jesienią myślimy o tym, żeby wiosną było pięknie. Rośliny zasadzone właśnie w tamtym roku teraz pokazują, jak pięknie kwitną. Między innymi przy tej ulicy rabaty kolorowych, pięknych tulipanów. W sumie teraz przyjechało do nas 15 tysięcy sadzonek, między innymi bratków, które poza tym, że możecie Państwo obserwować właśnie tutaj, gdzie teraz jesteśmy, czyli przy ulicy Dworcowej, także między innymi na ulicy Zwycięstwa, a czy na innych ulicach, to już zależy od tego, ile po tym pierwszym nasadzeniu kwiatków zostanie. Ale ja zapraszam także na przykład na spacer do Parku Szwajcaria czy do Parku Chopina, gdzie przepięknie zakwitły krokusy.
I jeszcze szykują się kolejne nasadzenia. Kiedy?
W sumie Miejski Zarząd Usług Komunalnych nasadzeń kwiatów w roku prowadzi 3. Ta akcja, którą teraz przeprowadzamy. Kolejna to w maju i wtedy między innymi pięknie zakwitną, pięknie zaprezentują się rzeźby, które Państwo znacie, między innymi samochód przy ulicy Dworcowej, a kolejna akcja to akcja jesienna. W sumie kwiatów w ciągu roku Miejski Zarząd Usług Komunalnych sadzi 170 tysięcy sadzonek.
O Katowicach mówi się miasto ogrodów. Czy Gliwice będą chciały odebrać ten tytuł Katowicom?
Nas tak naprawdę cieszy zielona przestrzeń w każdym śląskim mieście, czy to są Katowice, czy to jest Zabrze, czy to są Gliwice, ale bardzo nas cieszy również to, że Gliwice wypadają na tle innych śląskich miast bardzo dobrze.
Na dzisiejszej sesji radni zadecydują o wydaniu dodatkowych 40 milionów złotych na wyposażenie hali Gliwice. Jest to część jednego z prezydenckich projektów uchwał, które już wywołały niemałe zamieszanie. Dziś, aby wyprostować owe nieporozumienia, prezydent Frankiewicz wraz z wiceprezydentem Wieczorkiem zwołali specjalną konferencję prasową. W prezydenckim projekcie uchwały chodzi o wniesienie budowanej hali do kapitału zakładowego Gliwickiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji, które od 2013 roku, czyli od daty rozpoczęcia inwestycji, pełni rolę menadżera projektu. To także szansa na odzyskanie około 60 milionów złotych przy rozliczaniu podatku VAT, co oznacza zmniejszenie wydatków na całą inwestycję i oddala od prezydenta Frankiewicza ewentualne zarzuty o niegospodarność.
Zamiast powoływać teraz nową spółkę, przekazujemy halę, zamierzamy przekazać do istniejącej spółki. No, korzyści są dość oczywiste. To jest kwestia powoływania zarządu czy rady nadzorczej. Docelowo na pewno zostanie rozważone i zapewne tak się skończy, że ta spółka powoła spółkę córkę, która będzie prowadziła wydzieloną działalność, czyli będzie odpowiedzialna za zarządzanie halą.
Projekt zakłada także podwyższenie kapitału spółki PEWiK o środki przeznaczone na wyposażenie obiektu. Chodzi tu o nawet 40 milionów złotych. Decyzja o tym, aby wyłączyć zakup wyposażenia hali z pierwszego postępowania przetargowego, była podjęta nieprzypadkowo.
321 milionów złotych w kontrakcie na budowę hali nie obejmowało wyposażenia hali. To było zrobione celowo dość dawno temu, po to, aby decyzję na temat wyposażenia hali podjąć w ostatnim możliwym momencie, wtedy, kiedy będą znane aktualne wymagania, aktualny sprzęt, aktualne ceny. Więc teraz jest czas na kontraktowanie wyposażenia hali.
Jak podkreślają i uspokajają urzędnicy, spółka PEWiK nie będzie mogła dotować hali z dochodów uzyskiwanych ze sprzedaży wody. Otwartym tematem pozostaje jeszcze wybór operatora obiektu, którego nie udało się jeszcze wyłonić.
I chcę powiedzieć, że mamy cały czas potwierdzenia i zainteresowanie różnych operatorów dotyczących uczestnictwa w ewentualnym postępowaniu dotyczącym wyłonienia takiego operatora.
Co w wypadku, jeżeli nie znajdzie się operator?
Nie ma problemu, poradzimy sobie z tym problemem, tak jak z wieloma innymi. Potencjalnych operatorów do nas zgłasza się dużo, na pewno któryś z nich albo będzie tym operatorem, albo przynajmniej będzie nam doradzał, a sądzę, że w najgorszym wypadku możemy postąpić tak jak w praktycznie wszystkich miastach, gdzie hale zostały wbudowane, czyli miasto powołuje swoją firmę, która zarządza halą. Dla nas to jest ostateczność, ale bierzemy to też pod uwagę.
Drugim prezydenckim projektem było wprowadzenie stref płatnego parkowania. Do tego tematu powrócimy w kolejnych wydaniach wiadomości telewizji Imperium. A teraz czas na informacje z boisk, które przygotował i przedstawi Tomek Czoik.
Tak jak poinformowaliśmy wczoraj, drużyna Piasta Gliwice przebywa na zgrupowaniu w Rybniku Kamieniu. Nowy szkoleniowiec Radosław Latal próbuje tam odbudować formę swoich podopiecznych. W tym celu zorganizował on sparring z bardzo wymagającym partnerem. Będzie nim Banik Ostrawa, klub, z którym Czech był w przeszłości związany, zarówno jako piłkarz, jak i trener. Ciekawostką jest to, że pojedynek będzie zamknięty dla kibiców. Piastunki nie podają żadnych dokładnych informacji odnośnie jego terminu ani miejsca rozegrania. Pozostajemy przy drużynie Piasta Gliwice. Na obóz do Kamienia nie pojechał Carles Marc. Zawodnik przeszedł bowiem operację. Miała ona związek z kontuzją, którą Hiszpan odniósł w trakcie meczu z Podbeskidziem. Po starciu z przeciwnikiem gracz doznał złamania nosa z przemieszczeniem. Marka czeka teraz dwutygodniowa przerwa w treningach. Po powrocie do gry przez jakiś czas pomocnik Piastunek będzie musiał występować w specjalnej masce. W podobnym zabezpieczeniu jeszcze do niedawna grał Kamil Wilczek, który doznał podobnego urazu.
I to wszystko w tym wydaniu wiadomości telewizji Imperium. Można nas oglądać w sieci kablowej Imperium Telecom i w internecie. Nasz wirtualny adres to tvimperium.pl. Jesteśmy też na Facebooku, profil Telewizja Imperium. Na jutrzejsze wiadomości zapraszam w imieniu Tomasza Czoika. Dziękuję za uwagę dziś i życzę miłego popołudnia.